W czasie, ale to tylko dzięki dyscyplinie kolegów i koleżanek Wysokiej Izby i mojej. Bardzo proszę, minuta.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Najpierw jedno też sprostowanie przy tej dyskusji. O dziewięćdziesiąt procent wzrosła subwencja zarządów Prawa i Sprawiedliwości i myślę, że dopiero jak doprowadzicie do tego samego, to możecie, to możecie wylewać te wszystkie pomyje. Jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o pani osiągnięcia, pani minister, z czego jest pani dzisiaj znana? Proszę zobaczyć. Likwidacja prac domowych, obrażanie naukowców, tak jak profesora Roszkowskiego, walka z religią, usunięcie treści patriotycznych i historycznych, edukacja zdrowotna oraz to słynne stwierdzenie o polskich nazistach. A nawet jeżeli pani się za coś bierze teoretycznie, merytorycznie, to proszę zobaczyć, jak złe są to pomysły. Tak jak wprowadzanie osób bez, bez do szkół, do, do przedszkolnych osób bez wykształcenia pedagogicznego. Takie, takie pomysły jak zmiany w nadzorze pedagogicznym, za co
Bardzo dziękuję, panie pośle. I zapraszam panią poseł Małgorzatę Golińską, Prawo i Sprawiedliwość.